No śnieg pada, Jechali, kurwa, stąd jak śnieg pada, to kopiemy się!
Ej, widać jak śnieg pada? Chyba widać, nie?
Bo jest taka pora. <laughs> Nie no kurwa.
Fajnie, fajnie jest, kurwa.
No.
Śnieg pada, my tu grilla robimy.
Sigma.
Aaaa, kurwa.
Cheers. Jest taka pora.
Cheers. Nie no, zajebiście.
Kurwa, tu w ogóle nie ma temperatury na tym gównie.
Cio.
Jak się sma... O. Ciepło chociaż?
Mhm. Gorąco. Koniec.
Chyba.
Zimowy grill, kurwa.
Na obrotówę?
Pierdolę.
Na blachę.
Ale cebula.
Macie nożyk?
Tam gdzieś jest.
Ty, tylko pachy wziąłeś fajną.
Bunio, pokameruj trochę, kurwa.
Co?
Trzymaj to.
Kurwa. Że pokamerować?
Ale zimno.
Czy ja? Co tam? Dobre? <laughs>
Zimno.
Zimno. Nasz Adi, kuchmistrz. Czekaj, czekaj, tak.
Znowu jak kroję mnie filmuje, kurwa.
Trzeba to jakieś zuma walnąć.
Ostatnio też jak kroiłem, kurwa.
Trrrn. E, się jakaś rybcia albo coś.
Kiełbaska.
Nagrywam dalej.
No, <laughs> no dalej. Kurwa, no chodź nie.
A co ty pożyczałeś od niego, tak?
Nie, nagry miałem mu nagrać ten film.
Co, masz mu jeszcze zanosić?
I jego bratu miałem zanieść, kurwa. Bo jego nie ma.
A co, Kisek się wkurwiał pewnie.
No, no, ja mówię, no bo nie, bo zapomniałem, no kurwa, no i tyle.
A co za film?
Ta, Piratów z Karaibów.
Trójeczka?
Ta, dobrą wersję. Co się kurwa...
Bu, bu.
Ba! Ba!
A bu, a bu.
Ba! Kurwa.
Co z tą rybą, kurwa?
Dobra, chyba będzie.
Trzeba przewrócić, chyba posolić, nie?
Posolić? Ej, no to się naprawdę robi, wiecie? O nie ognisko.
A to gdzie jak się kurwa olejem poleje grilla, kurwa.
O nie ognisko w lesie. Nie. Wariat.
Ten znowu piwo.
Ja bym sam nie mógł tak.
No kurwa wariat, zaraz tu go... Nie zasłaniaj, nie wchodź kurwa w kadr.
Oj, kamera!
Już idę, o kurde kamera.
Adi, pokaż dobrą sztukę kurwa orzucania. Przy samej drzwi.
Weźmie się trzy szczupaki był pięciometrowe. Potwora wtedy wylochnę.
Ty weź pierni, kurwa. O wiesz, że to wychodzi, że to działa?
No?
Wychodzi, wiem, kurwa, na obozie kiedyś tak miałem.
E.
No.
<laughs> No, to działa.
<laughs> No, kurwa, pierdol, zapalniczka pod dupę i jazda. Kurwa, było cieplej od razu w namiocie.
Na obozie, na obozie były przeboje.
<laughs> Widziałeś go?
No. Ja, ja.
<laughs> Kurwa.
Narcyz!